Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym live'ie na Playerze. Nazywam się Ula Grabowska, jestem z Playera i zapraszam Was dzisiaj na naszego live'a. Live'a oczywiście hotelowego, live'a takiego niespodziankowego, bo dziś niestety z hotelem pożegnał się Michał i to właśnie on pojawi się na naszym live'ie. Będzie też Michalina, która zebrała wszystkie pytania Wasze z profilu hotelu Paradise. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Live będzie zapisany tutaj na naszym Instagramie, no i oczywiście znajdziecie go też na YouTubie Playera. Łączę się, słuchajcie, po kolei tutaj. No, za chwilę też się połączę z Michałem.
Cześć,
Cześć.
to ja jestem Michalina, głos ludu. I nie byłabym sobą oczywiście, gdybym jak zwykle nie zachęciła Was do zadawania pytań. Mam nadzieję, że Michał odpowie nam na te bardziej nurtujące i nie będzie za wiele przed nami ukrywał.
Nie, nie będę.
Cześć, miło Cię widzieć.
Cześć, witam.
Cześć, cześć. Michał, takie pierwsze pytanko. Reakcja na to, że to Kasper zajmuje Twoje miejsce i Cię po części też wytypował do opuszczenia hotelu. Jak Ci z tym było?
No na pewno to nie była łatwa decyzja dla Kaspra. No byłem trochę zdziwiony, no nie wiedzieliśmy, bo ten głos był zmieniony jednak i mogliśmy jedynie się domyślać, kto to był, ale jednak ciężko było stwierdzić tak naprawdę. No i zobaczyłem Kaspra, no i lekkie zdziwienie, no ale też no musiał jakąś decyzję podjąć, musiał dwóch chłopaków tutaj nominować i no padło na mnie i na Grześka.
No a pierwsza myśl, kiedy zobaczyłeś, że Klaudia trzyma w ręku kartkę i na tej kartce jest napisane Twoje imię, to czy pomyślałeś, że jednak Ty zostaniesz wytypowany do opuszczenia hotelu, czy liczyłeś, że może tak się nie stanie, bo jednak Grześ był krócej w hotelu niż Ty?
No tak, pierwsza myśl, jak zobaczyłem, że jestem ja i Grzesiek, to od razu wiedziałem, że będą ciężary, bo Grzesiek jest fajnym, naprawdę wartościowym chłopakiem i no mimo, że jest krótko, to zdążył fajny kontakt no praktycznie z każdym złapać. No i gdzieś szybką kalkulację zrobiłem w głowie i tak minimalnie wydawało mi się właśnie, że jednym głosem to będzie na moją korzyść i że zostanę w tym hotelu. No ale jednak okazało się inaczej, jednak to on wygrał, no i tak miało być.
No to skoro było pytanie o Kaspra, to jest jeden z winowajców, to ja mam pytanie o Oliwkę. Czy jakbyś się odniósł do jej słów, które wypowiedziała, bo chyba najbardziej uzasadniła swoją wypowiedź i czy ty się z nimi zgadzasz?
No nie do końca się zgadzam z argumentacją Oliwki, no bo ona tutaj powiedziała, że jakby nie odnajduje się w hotelu. No ja się odnajdywałem w 100%, ja tam naprawdę korzystałem cały czas. Wiadomo, no nie mogłem zawsze być z wszystkimi, bo to nie jest możliwe. Czasem też potrzebowałem chwilę dla siebie gdzieś sobie przemyśleć niektóre sprawy w samotności, ale to nie było tak, że właśnie się wyłączałem gdzieś i z innymi się jakby tutaj nie zadawałem, powiedzmy w cudzysłowie, ale <laughs> tak, no dokładnie o to słowo mi chodziło.
Nie integrowałeś.
No nie integrowałem. No także ta argumentacja Oliwki no trochę do mnie nie trafiła, no ale każdy musiał jakąś decyzję podjąć, to nie była na pewno łatwa decyzja, każdy tutaj musiał się z tym zmierzyć. No i cóż, tak.
A z kolei Wiktoria, nie byłeś zaskoczony, że to ona właśnie na ciebie zagłosowała? No bo wydawało nam się, że jednak jej głos powinien być pewien.
No byłem zaskoczony chyba najbardziej właśnie głosem Wiktorii, że tutaj zgasiła mi tą pochodnię. No nie spodziewałem się, ale Wiktoria też, to nie było pokazane w odcinku, ale ona tam stała chyba z 3 minuty i nie wiedziała naprawdę, co zrobić. I jakby normalnie się wyłączyła, tak wyglądało i no po prostu pod wpływem chwili tak poczuła, że chce mi zgasić tą pochodnię, no i tak zrobiła. No naprawdę, to był chyba jedyny głos, który no najbardziej się nie spodziewałem, że będzie tutaj w moją stronę.
To jeszcze odnośnie tego jestem ciekawa, czy ci wyjaśniła, dlaczego akurat ty. Bo w sumie z Grześkiem nie miała okazji załapać tak kontaktu.
No w sumie tak do końca mi nie wyjaśniła, po prostu no zaraz jak było też właśnie tutaj w odcinku widać, przyszła i mnie przeprosiła. No wiadomo, ja już powiedziałem, że to jest gra i każdy tutaj musi jakąś decyzję podejmować, no ale tak typowo mi właśnie nie wyjaśniła tego, nie podała argumentacji, dlaczego mi zgasiła tą pochodnię, no ale no cóż, tak poczuła i tak zrobiła, no.
Wyszło jak wyszło.
To idąc tym tropem też była taka opinia w hotelu, że ty po prostu nie możesz, jakby cały czas ta para jest ci zabierana i cały czas jesteś singlem i cały czas kiedy próbujesz być w tej parze, to znowu to nie wychodzi. I też jakby Konrad miał takie zdanie, że może właśnie twój czas się kończy, bo ty nie jesteś w stanie stworzyć żadnej tej pary, że to tak samoistnie wychodzi. Czy ty się w ogóle z tym zgadzasz? Dlaczego tak w ogóle było?
Według mnie to był w sumie taki najbardziej newralgiczny moment, bo weszła Anita, w sumie dzień wcześniej tylko nie mieliśmy za dużo czasu, ale praktycznie cały wieczór spędziliśmy ze sobą, dużo rozmawialiśmy i ten dzień właśnie, w którym odpadałem, ten dzisiejszy, tak samo my cały czas przegadaliśmy i widzieliśmy, że nadajemy na tych samych falach i ja w końcu przez chwilę poczułem się stabilnie w tym hotelu. No i niestety przychodzi wieczór i taka decyzja, że muszę opuścić ten hotel, także tym bardziej mi było przykro, bo no mówię, w końcu przez chwilę poczułem, że mogę coś naprawdę stworzyć i Anita to samo mówiła mi, że też czuję, że możemy tutaj fajną relację stworzyć, także no mówię, taki najgorszy moment chyba dla mnie to był.
Ty też jako singiel często brałeś udział w randkach, w konkurencjach. To która taka konkurencja, jeśli chodzi o konkurencję sportową albo jakąkolwiek, najbardziej zapadła Ci w pamięci? Czy która najbardziej taka była dla Ciebie znacząca? Bo Ty cały czas musiałeś walczyć, Michał.
No tak, ja tutaj nie miałem łatwych losów i no, przez dłuższy czas byłem singlem, raczej singlem, no byłem w parach, ale gdzieś te pary nie były stabilne i raczej to były pary przyjacielskie niż jakieś tam bardziej relacje poważniejsze. No ale konkurencja wydaje mi się mimo wszystko ta chyba pierwsza była dla mnie taka, może nieważna, ale najbardziej mi się podobała, bo była taka złożona. Najpierw haftowaliśmy te logo HP na tych chusteczkach, potem kajaki, dużo emocji, adrenaliny, pierwsza konkurencja, każdy chciał wygrać i chyba ta konkurencja mi najbardziej utkwiła w pamięci.
A ja bym chciała wrócić jeszcze do Anity, bo chyba tego nie mieliśmy okazji dowiedzieć się z odcinka. Czy ona była w twoim typie?
Tak, była w moim typie, ja też to jej mówiłem właśnie. No wszystkiego nie da się pokazać w 40 parę minut tutaj, jak mamy odcinek. No ale mówię, była tak w moim typie i tutaj oboje, mówię, fajne, tutaj flow złapaliśmy, fajnie się nam gadało. No i nie.
No, Nikoli, powiedziałeś wprost, że nie jest w twoim typie.
Tak, no ja zawsze mówiłem, że będę szczery i nikogo nie będę udawać, także no skoro Laura nie była w moim typie, no jest ładną, tak jak mówiłem, kobietą, ale no gdzieś tam, no nie jest w moim typie, nie była w moim typie i powiedziałem to na Pandorze otwarcie.
No właśnie, byłeś szczery, widzowie bardzo cenią cię za szczerość, pewnie dlatego masz tylu fanów, bo no, nie widzę tu negatywnych komentarzy na twój temat. Ale mam do ciebie pytanie, czy nie uważasz, że byłeś zbyt powściągliwy, jeśli chodzi o relacje z kobietami w hotelu?
<laughs> No nie wiem, no właśnie ja tu próbowałem, może dziewczyny za bardzo myślały, że ja od razu chcę się zakochać czy coś, ale no wiadomo, program polega na tym, że jeżeli jesteś w jakiejś poważniejszej relacji, masz stabilną jakąś relację, no to masz większe szanse dojść dalej. I ja chciałem właśnie taką relację gdzieś tutaj od początku nawiązać, ale no nie wychodziło mi, z wieloma dziewczynami próbowałem. No i nie wiem w sumie czemu tak wychodziło, może coś ze mną było nie tak, może dziewczyny, nie wiem, jakoś się bały w tą relację.
No bo ty wydajesz się być taką osobą, która nie lubi się narzucać i może to był twój słaby punkt po prostu.
Możliwe, tak, możliwe, że właśnie tak jest, bo nie lubię gdzieś tutaj na siłę jakiejś atencji u dziewczyn zdobywać i tutaj na siłę gdzieś adorować je. No staram się rozmawiać krócej, ale gdzieś bardziej konkretnie powiedzmy, niż cały czas gdzieś tam rozmawiać z nimi o byle czym, że tak powiem. No i możliwe, że to było właśnie taką przyczyną, że te relacje mi nie wychodziły.
Jasne.
Hotel to jest też taka gra, albo przede wszystkim gra. I tutaj jest, oczywiście nasuwa się to, czy ty Michał, też zawsze się trzymałeś trochę z boku od tych afer. Mam takie wrażenie, oglądając odcinki. Czy to było celowe, czy to była jakaś taka taktyka twoja? I kto według ciebie jest takim graczem największym teraz na ten moment?
No tak, oprócz tej pierwszej takiej mini afery, co tam z Mariką i z Elizą mieliśmy, no to później już raczej większych dram nie było tutaj w moim wykonaniu.
Znaczy były, ale Michał się trzymał z boku.
<laughs> No tak, mówię, nie brałem w nich udziału, jak gdzieś tam z boku byłem. Czy to była taktyka? Chyba nie, nie chciałem się mieszać niepotrzebnie tam, gdzie i robić sobie wrogów może, czy jakiś tutaj no nieprzyjaciół, skoro nie było to potrzebne mi w tym momencie. A z kolei gdzieś tam, jeżeli mieliśmy jakieś niedogodności, jakieś niewyjaśnione sytuacje, to ja zawsze starałem się właśnie zaraz je rozwiązywać i tą osobę, z którą miałem taką sytuację, to brać gdzieś na bok i wyjaśniać to od razu, bo po co gdzieś tam żal sobie dusić, coś takiego. Także wolałem mieć od razu wyjaśnione sytuacje.
A kogo wskazujesz jako gracza?
Aha, no tak, jeszcze gracz. No ja tu niezmiennie już to wcześniej mówiłem, że Kubiks jest największym graczem i to chyba wszyscy potwierdzą, także no nie będę oryginalny, nikogo tu innego nie wskażę.
A ja bym chciała się tu jeszcze odnieść do pytania Uli, no bo byłeś z boku tych afer, ale gdybyś miał ocenić do dzisiejszego odcinka, która z tych dram jakby najbardziej cię tak poruszyła i się źle czułeś z tym? Do dzisiejszego odcinka.
Kurczę, ciężko mi powiedzieć, bo takich naprawdę poważniejszych afer to nie było. No, na pewno ta z Karoliną, Klaudią i Elizą. To była afera taka konkretna, gdzie tam już padły zarzuty mocne i no i do końca nie było wiadomo, kto tutaj ma rację, no i wyrocznia gdzieś tam wytłumaczyła to odpowiedź dała na to pytanie i chyba to była taka największa afera, ale w sumie mnie nie dotyczyła, także no ja tylko mówię, tą pierwszą aferę miałem, że tak powiem, afera frajera, <laughs> to słowo, <laughs> które tam no, poróżniło nas i Mary, także tylko w tej aferze brałem udział i dalej to już mówię, raczej starałem się nie mieszać w jakieś większe aferki.
No i że dziewczyny tego nie doceniły, no.
No niestety, <laughs> tak to już było.
To jeszcze tak może o takie wspomnienia twoje z Panamy, bo też jesteście, tak jak wszyscy wiemy, no jesteście wyizolowani w tym takim świecie hotelu, świecie gry hotelowej, Panamy. Jak to wspominasz tą całą podróż z Polski tam i cały pobyt?
Oj, to było dla mnie coś niesamowitego. Ja nigdy nie byłem gdzieś poza Europą. Pierwszy taki długi lot, w ogóle przygoda cała. No ja w ogóle jadąc na casting nie spodziewałem się w ogóle, że ja się dostanę do hotelu. To było dla mnie mega zaskoczenie, jak dostałem wiadomość, że jestem w piątej edycji. No sam przylot, sam kraj, w ogóle ludzie tak życzliwi, uśmiechnięci, piękna pogoda, egzotyka w ogóle, inny świat. No naprawdę niesamowite wrażenie na mnie zrobiła Panama.
No jeżeli chodzi o hotel, to tak samo te wszystkie imprezy wieczorne, kurczę, to były piękne, naprawdę kochałem te tematyczne imprezy i te normalne też. Na pewno randka z Elizą też super wspomnienie na tym kładzie, chociaż tam za bardzo nie poszalałem, bo była to moja pierwsza jazda na kładzie, ale Eliska już tam trochę bardziej no, potrafiła jeździć na tym kładzie i to było na pewno też fajne wspomnienie. Wszystkie zachody słońca, to było piękne, naprawdę coś pięknego.
Tutaj tak czytam, że widzowie są ciekawi, czy ty byś się widział w parze z Eliską, oczywiście gdyby nie Jay.
Na pewno chciałem z Elizą stworzyć taką relację, bo nie ukrywam, wizualnie mi się najbardziej podobała z dziewczyn jak do tej pory i no <laughs> i na początku jak stworzyliśmy tą parę, no ja też musiałem się ratować, bo to było pierwsze rajskie, ona była, ja oczywiście zagrożony już od samego początku, był Grzesiek, który był w parze, także no już tutaj próbowałem gdzieś te wykorzystywać swoje momenty, żeby z nią tutaj jakąś relację nawiązać, no i chciałem, ale później no niestety ona wolała Jaya, ja z Jayem bardzo dobry kontakt miałem i też nie chciałem im utrudniać, skoro tak poczuli, no to nie chciałem tutaj przeszkód robić.
Co za niefart.
No ale tak ogólnie to myślę, że bym się z Eliską dogadał na dłuższą metę, bo potem nawet jak byliśmy w takiej przyjacielskiej relacji, to też było nawet widać po tych ostatnich odcinkach, gdzie byliśmy razem związani, że to śmiesznie nawet wychodziło. No i fajnie, naprawdę się z Elizą dogadywaliśmy i dogadujemy.
No jasne.
Tutaj jeszcze poruszę ten taki wątek, że bo jakby powiedziałeś o tym, że nie chciałeś się mieszać w te afery i tak dalej i że nie chciałeś być graczem, to w takim razie czy jakby oglądałeś te wcześniejsze edycje i spodziewałeś się, jak to się może potoczyć i że jak nie zaczniesz reagować, to właśnie nie będziesz mieć tej pary, że jakby podejrzewałeś ten, no bo jednak wiesz, po jakimś czasie, jak już nie miałeś cały czas tej pary, to zacząłeś myśleć, co tu się dzieje w tym hotelu.
No tak.
Tak, a oni już rozwijali grę dalej.
No ja chyba strategicznie za słabo podszedłem do tego tematu. Jeśli chodzi o poprzednie edycje, to oglądałem. Pierwszy sezon, wiadomo, to było coś nowego. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda i calutki obejrzałem, naprawdę mega mi się podobał. Drugi tak gdzieś do połowy obejrzałem, trzeci trochę mniej. No i czwarty, jak już wiedziałem, że lecę do Panamy, no to też starałem się nadrobić. No i ogólnie, no mówię, wydaje mi się, jakbym trochę większym graczem bym bardziej podszedł do tego strategicznie, jako grę to potraktował, to kto wie, czy właśnie dzisiaj bym odpadł, a może nawet bym był jeszcze dłużej.
No właśnie. Jak oglądasz teraz siebie, no to w ogóle jak to jest oglądać siebie na ekranie i czy byś właśnie zmienił jakieś zachowania swoje?
Oj, powiem wam, że początki były ciężkie. Pierwsze tam 2 tygodnie to były naprawdę dla mnie ciężkie, w sensie, no ja nigdy nie miałem styczności z kamerami i tak dalej, nie wiedziałem, z czym to się je, że tak powiem. I no taki byłem spięty bardzo przez te 2 tygodnie, potem dopiero z dnia na dzień się rozkręcałem i gdzieś tam jak widziałem te moje zachowania z pierwszych dni, już tam chyba Klaudia się mnie pytała, jak nie Karolina, to jaka dziewczyna, a ja, że żadna i tak potem tak oglądam, patrzę, mówię serio, tak powiedziałem, <laughs> nie mogłem w to uwierzyć, nie, no ale no mówię, potem się rozkręcałem i z dnia na dzień już coraz swobodniej się czułem i coraz lepiej w tym hotelu. No i naprawdę,
No ty lubiłeś sobie sam strzelać w kolano.
no tak, lubiłem, ale potem jakoś, nie wiem, wracało to do mnie i to szczęście się uśmiechało i jakoś gdzieś się ślizgałem z tego rajskiego do rajskiego, jak to już no, utarte zostało to właśnie powiedzenie, że się ślizgam. I gdzieś to, no bo ja byłem szczery tak naprawdę i mówię, ja wychodziłem z tego założenia, że ja nie chcę nikogo udawać w hotelu, być po prostu sobą i jak wrócę do Polski, żebym mógł spojrzeć w lustro i powiedzieć, że wszystkie decyzje podjąłem zgodnie z sobą. I tak właśnie było.
To jeszcze jest takie...
Odpadłeś, ale masz fanów, to ważniejsze.
<laughs> To jeszcze chyba takie ostatnie pytanie, które zawsze Michalina ma w swojej puli, czyli pytanie o lekcję, <laughs> jaką wyniosłeś z hotelu.
O.
To jest pytanie konieczne.
<laughs> Strategiczne.
Tak.
Tak, no myślę, że cały Hotel Paradise, cała ta przygoda była dla mnie jedną wielką lekcją. Na pewno no, bez telefonów, bez zegarków, bez tych bodźców takich zewnętrznych sobie uświadomiłem, że te emocje są dużo, dużo bardziej odczuwalne i no jakby dużo sytuacji człowiek bardziej odczuwa, czuje te emocje po prostu, bo tak to jak się ma ten telefon, się siedzi w tym telefonie cały dzień i no to tak się na niektóre rzeczy przymyka oko, a tam po prostu no to jest dużo bardziej odczuwalne. Na pewno też się nauczyłem tego, że nie można nic planować, wybiegać w przyszłość, bo tu w każdej chwili w hotelu no każda chwila może być przewrotna tak naprawdę i wszystko może się wydarzyć, nie ma co za bardzo wybiegać w przyszłość. No i na pewno te przyjaźnie, które tam nawiązaliśmy, bo super się dogadujemy w ekipie, no może nie wszyscy, ale ja mam naprawdę z większością osób fajny kontakt i to na pewno było warte tego wszystkiego i to jest piękne.
To ja mam jeszcze tylko jedno pytanie, bo ci, którzy cię znają, wiedzą, że interesujesz się piłką, grasz w piłkę, nawet powiedziałeś o tym w programie. I powiedz mi, czy twoi kumple wybaczyli ci, że zawahałeś się nad pytaniem Klaudii Eldursi odnośnie euro?
O, ja wtedy to byłem tak zestresowany.
<laughs>
To było no, świeży temat, ja oglądałem każdy mecz na Euro. Kumple mi wybaczyli, tak, bo chociaż nie przyszło im to łatwo, pisali do mnie, jak mogłeś nie wiedzieć tego, a ja no, kurczę, tam jest taki stres, jeszcze quiz wiedzowy, to tym bardziej człowiek nie chce tutaj palnąć jakieś głupoty i się no, spalić po prostu. No ale finalnie udało mi się dobrnąć do tego, że to był finał Włochy-Anglia.
Co by było, jakbyś się pomylił, nie miałbyś życia.
Oj, nie zobaczyłbym chyba sobie tego.
Dziękujemy Ci bardzo, że podzieliłeś się z nami, Michał, swoimi tutaj emocjami i przemyśleniami po tej przygodzie w Panamie. Dziękujemy Ci bardzo, że byłeś z nami.
Ja również dziękuję bardzo i życzę spokojnego wieczorku.
Dzięki bardzo, cześć.
Dzięki.
Pa.
Cześć.